Cześć, z tej strony Marcin Zabłocki.
I Wojtek Mikołajczyk, a dzisiaj pokażemy Wam, jak zadeployować Bielika jedenaście B, duży, znany polski L L M.
Tak, biało-czerwone sztandary.
I pokażemy, jak go odpalić na w zasadzie każdej V M-ce. Tutaj możemy sobie wysłać request do niego i jak widzimy, dostajemy w odpowiedzi na pytanie, kim jesteś, nie wiem, zapytaj chłopaków z M L Workout. Odpowiedź jest w formacie OpenAI.
Zaczynamy.
Będziemy potrzebowali przygotować parę komponentów. Będziemy potrzebowali mieć kod serwujący dany model w Pythonie. Przygotujemy do niego obraz dockerowy i potem odpalimy to na odpowiednio mocnej maszynie.
Tak, i ten tutorial jest trochę trudniejszy niż te, które mieliśmy dotychczas na naszym kanale, ponieważ wymaga on minimum przygotowania z waszej strony. Wymaga on zasetapowania takiej V M-ki z G P U. To G P U musi być minimum dwadzieścia cztery gigabajty pamięci. I tutaj w linku na dole jest link do P D F-a, w którym pokażemy, jak taką V M-kę sobie stworzyć na jednym z czterech popularnych cloudów, czyli na G C P, na Azure, na A W S-ie i na DigitalOcean.
Tak jest, przygotowaliśmy właśnie takie specjalne tutoriale, które udostępniamy na naszej liście mailowej, a tymczasem lecimy dalej z odcinkiem. Czyli teraz tak, zacznijmy od przygotowania kodu serwingu w Pythonie. My wybraliśmy sobie narzędzie LitServe. To jest framework, który pozwala w prosty sposób tworzyć aplikacje webowe do serwingu modeli. I on tutaj tak naprawdę daje nam pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w środku. Wystarczy, że zaimplementujemy metodę na wczytanie modelu, metodę na preprocesowanie danych wejściowych, kod predykcji modelu i kod przygotowania formatu odpowiedzi. I to już będzie działać. Ten człon da nam jakby ten taki fundament, cały interfejs serwingu, że będzie można odpytywać model i on nam zwróci odpowiedzi. Natomiast tutaj będziemy chcieli mieć coś, co jeszcze nam trochę ten model przyspieszy, no bo to jest jednak duży model, to jest L L M, on ma jedenaście miliardów parametrów, no i tutaj jakby jest potencjał na jakąś optymalizację.
Tak, i właśnie, żeby ten model w sposób wydajny wyserwować, to wewnątrz tego LitServe'a, w którym mamy właśnie, tak jak Wojtek wspomniał, pełną kontrolę nad tym, jak to A P I wygląda i nad procesem przetwarzania, to sam proces przetwarzania i wykonania tego L L M-a naszego Bielika, do tego wykorzystamy vLLM-a, czyli bibliotekę, która optymalizuje inferencję dużych modeli językowych i między innymi wspiera też kwantyzację do int osiem albo do F P osiem, którą właśnie dzisiaj wykorzystamy, dzięki czemu taki Bielik jedenaście B na karcie dwadzieścia cztery giga bez problemu, bez problemu się uruchomi i rezultaty będą satysfakcjonujące.
A jak ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi w tej kwantyzacji, to zapraszamy tutaj do naszych innych materiałów, gdzie tłumaczymy, jak działa kwantyzacja.
To tyle teorii, odpalamy nasze ulubione I D E i zabieramy się za kodowanie.
To zacznijmy sobie z tą częścią LitServe, czyli żeby zacząć, weźmiemy, skopiujemy po prostu ten kod i wkleimy go do edytoru.
I to jest kod, który wczytuje jakieś dwa modele, które podnoszą do kwadratu i do sześcianu. W funkcji predykcji on bierze, wywołuje je oba, sumuje i zwraca jako output. Jako input to po prostu wczytujemy pole input z requestu. Ono jest przekazane do metody predict, ona zwraca wynik jako output i encode response zwraca output. I teraz możemy to sobie odpalić. Potrzebujemy jeszcze zainstalować LitServe'a. Ok, czyli stworzyliśmy wirtualne środowisko i instalujemy LitServe. I teraz odpalamy naszą aplikację. Ona chodzi na porcie osiem tysięcy i możemy ją sobie tutaj otworzyć. Widzimy, że aplikacja chodzi. Na zakładce Docs mamy tutaj dokumentację A P I wygenerowaną przez Swaggera. Mamy endpoint health, żeby sprawdzić, czy aplikacja działa, i endpoint predict, na który będziemy wysyłać nasze requesty.
I zobaczcie, że tutaj wyświetla się na górze w tej dokumentacji Fast A P I. LitServe to jest biblioteka, która jest zbudowana na Fast A P I i ona daje dużo y, usprawnień związanych z serwowaniem, takie właśnie jak batching i tak dalej. To jest wszystko zbudowane na Fast A P I, więc dla prostych rzeczy możecie używać y, samego Fast A P I i zobaczyć na przykład nasz poprzedni tutorial, a do bardziej zaawansowanych rzeczy, takich właśnie jak L L M-y, warto użyć czegoś takiego właśnie jak LitServe i LitServe zostawia nam cały czas praktycznie pełną kontrolę nad tym serwerem, więc jest to super narzędzie.
Dobra, i teraz, żeby odpytać, to musimy wysłać jakiś request. Zobaczcie jeszcze, że w ustawieniach domyślnych LitServe automatycznie utworzył nam tutaj nowy plik client kropka py, w którym jest przykładowy kod, jak możemy odpytać nasz model. I teraz, żeby odpalić, robimy Python client kropka py i widzimy, że nie mamy modułu request, więc robimy pip install request i odpalamy jeszcze raz. I dostaliśmy wynik output output i tutaj wynik podnoszenia do kwadratu sześcianu i sumowania, czyli sprawdziliśmy sobie, że to jakby od początku do końca działa. Jak odpalimy serwer, to go możemy o tym podpytywać. No i teraz cała zabawa będzie polegała, żeby tutaj taki w zasadzie placeholder zamienić na wczytanie bielika.
Dobra, teraz wstawimy do środka, do tego LitServe'a model Bielik i skąd ten model Bielik wziąć? No to wystarczy sobie go poszukać na Hugging Face'ie. Najnowszy model to jest ten Bielik V dwa. I zobaczcie, że tych bielików na Hugging Face'ie jest już więcej niż jeden. Obecnie najnowszy jest to ten Bielik jedenaście V dwa trzy.
I w ramach tego release'u jedenaście V dwa trzy jest tu kilka różnych opcji do wyboru. Jest przede wszystkim ten bazowy bielik, który jest nieskwantyzowany, on jest na F P szesnaście nauczony i to jest model niejako w pełnej precyzji. No a my z uwagi na to, że mamy ograniczone zasoby i chcemy, żebyście też mogli to łatwo odpalić, to wykorzystamy tą wersję skwantyzowaną do F P osiem, czyli wchodzimy sobie w tego bielika jedenaście B, Instruct F P osiem. Samo to instruct oznacza, że ten model został sfine-tunowany, żeby wykonywać polecenia, a nie być tylko bazowym modelem językowym. I zobaczcie, tutaj jest żywcem właśnie przykład z V L L M, którego za chwilę właśnie użyjemy. Wczytujemy ten model, ustawiamy parametry do generowania i przekazujemy, przekazujemy do niego wejście, czyli prompt systemowy, prompt naszego użytkownika. Tokenizerem zamieniamy to na format, który ten model rozumie. Jest on zapisany oczywiście tutaj w konfiguracji tego modelu i odpalamy L L M-a z tego pakietu z biblioteki V L L M i możemy się cieszyć wygenerowanym tu za chwilę tekstem. No to bierzemy to niemalże żywcem i wklejamy do naszego przykładu. Tak. Rozmontujmy sobie to na części pierwsze. No wiadomo, tutaj importy zostają na górze. Za chwilę sobie je doinstalujemy. Model I D zostaje. I teraz ten sampling params to jest coś, co będzie potrzeb-, potrzebne dopiero na etapie generowania, więc możemy sobie to przenieść już do naszego predict. Dobra. Następnie tokenizer. No to tokenizer chcemy mieć już wczytany możliwie jak najszybciej. To utworzę sobie tutaj w metodzie setup self tokenizer i tu wrzucamy ten fragment. Następnie mamy wiadomości. One w naszym przypadku będą pochodziły z requesta, więc zajmiemy się tym później. I musimy wy-, wygenerować prompt do naszego L L M-a. I robimy to też tutaj w predikcie self tokenizer i te wiadomości za chwilę się pojawią tutaj. Dobra, self tokenizer. I mamy model i ten model chcemy też wczytać tak jak tokenizer możliwie szybko, czyli w trakcie setupu self L L M i podajemy z V L L M-a, że będziemy wczytywali ten model o I D-ku, yy, bielika. No i teraz zostaje odpytanie właściwe tego L L M-a, czyli przekazanie do niego tych promptów i wywołanie metody generate z promptami i z parametrami. I po tym, jak to się wygeneruje, ten tekst będzie dostępny w tym generated text i możemy to na końcu w takiej prostej formie zwrócić. No i teraz tu oczywiście krzyczy na nas nasz edytor, że nie mamy wiadomości, nie mamy message'y. No i my sobie to przerobimy tak, że tutaj na inpucie będą nasze prompty. To będzie lista słowników i prompt przekazujemy tutaj.
Tutaj taką kosmetyczną rzecz jeszcze możemy zrobić, ewentualnie przesunąć ten model I D do setup. I teraz tak, podsumowując, co tu Marcin zbudował. Mamy te nasze cztery metody, które są charakterystyczne dla LitServe'a. W metodzie setup chcemy wczytać model i tokenizer, czyli to robimy i zapisujemy w self, czyli one będą dostępne w innych metodach tej klasy pod y, tutaj y, polem tokenizer i L L M. W decode request robimy to, co ma się zadziać z tym naszym requestem, tak jak wysyłaliśmy sobie wcześniej na próbę z tego naszego klienta, tutaj z tym inputem go przetworzyć, czyli na kluczu input będziemy chcieli, żeby były te nasze wiadomości do tego modelu, które widzieliśmy tutaj w przykładzie, to messages powinno wyglądać mniej więcej tak. Potem mamy samą metodę predict, gdzie tutaj ustawiamy parametry generowania modelu. One z grubsza wpływają na to, na ile to generowanie ma być powtarzalne, a na ile może być e, losowe, jaka, ile może być maksymalnie wygenerowanych tokenów i tego typu rzeczy. No i to wy-, wykorzystamy w metodzie generate, a do tej metody jeszcze musimy dać właśnie ten input i on zostanie przetworzony przez tokenizer. Tu jest taka metoda apply chat template i to z tych naszych danych wejściowych przygotuje to do formatu do modelu. W tej linijce L L M jest odpalony, generuje. Tutaj sobie wyciągamy z odpowiednich pól wygenerowany tekst i go zwracamy. No a metoda encode response przepisze nam ten wygenerowany tekst, że będzie dostępny pod kluczem output dwukropek text, czyli tak jak w naszym przykładzie mieliśmy pod kluczem output output osiemdziesiąt, to my będziemy mieli output output wygenerowany tekst. No i teraz tego nie odpalimy na tym komputerze, e, na którym to nagrywamy tak łatwo, no bo właśnie ten model jest duży i on wymaga dwadzieścia cztery pamięci na karcie graficznej. No i do tego właśnie potrzebujemy tą V M-kę i tak jak wspomnieliśmy na początku, my przygotowaliśmy Od zera do działającej konfiguracji na A W S-ie, na Azure, na G C P i na DigitalOcean. Tutoriale, jak to wszystko pokonfigurować, sterowniki i my już tutaj mamy to pokonfigurowane i teraz pokazujemy, jak to odpalić. I teraz jeszcze jedną rzecz zrobimy, zanim to odpalimy na tych maszynach, bo na tych maszynach nie chcemy już tworzyć znowu kolejnego środowiska Pythonowego, tego wszystkiego doinstalowywać i tak dalej. Chcemy mieć przygotowany obraz dockerowy, który weźmiemy i tam po prostu odpalimy. Żeby to zrobić, potrzebujemy napisać prostego Dockerfile'a. Dobra, i żeby przygotować tego Dockera, to wykorzystamy sobie Dockerfile'a, którego już stworzyliśmy wcześniej, przy okazji odcinka o FastAPI. Tutaj zapraszamy, gdzieś będzie link, tam opowiemy nam o tym więcej. Na chwilę obecną bierzemy, y, ten kod, tworzymy Dockerfile i go tu kopiujemy. On tak w trzech słowach korzysta z obrazu, na którym jest zainstalowany Python, w-, ustawia nam folder, w którym działamy, kopiuje plik requirements kropka T X T, którego jeszcze nie mamy i zaraz go stworzymy, do kontenera i instaluje wszystkie zależności, kopiuje resztę plików projektowych i odpala komendę, którą będziemy musieli zmienić. Więc tak naprawdę musimy tutaj te dwie rzeczy dostosować. Po pierwsze zróbmy plik requirements kropka T X T i teraz w nim piszemy moduły Pythonowe, które potrzebujemy. Potrzebujemy tor-, PyTorcha, czyli piszemy torch, accelerate i transformers, to jest do odpalania tych L L M-ów. Potrzebujemy V L L M-a też do odpalenia L L M-ów i potrzebujemy LitServe, żeby to m-, mieć LitServe'a. Dobra, dopisaliśmy teraz, sprawdziliśmy, jakie wersje mamy zainstalowane tych modułów i dopisaliśmy tutaj, no bo to jest jakby dobra praktyka, żeby jednak je ustawić. I mamy teraz plik requirements kropka T X T gotowy, czyli nasz Dockerfile od góry do tego momentu jest ok. Dobra, dostosujmy tylko te ścieżki, ustawmy sobie, że nasz folder, w którym pracujemy, to będzie app, więc w takim razie te, y, app requirementsy kopiujemy po prostu do app, potem tutaj mamy to na ścieżce app, y, i tak naprawdę tutaj możemy sobie nazwać, y, czy chcemy wszystko skopiować? Nazwiemy sobie te pliki, chcemy skopiować nasz serve py do mm, na ścieżkę app serve py. Dobra, i teraz mamy fast A P I run, natomiast my ją zmienimy na Python i po prostu nazwę pliku.
I to nam odpali. Dobra, i ponieważ jakby w Fast A P I używaliśmy Pythona trzy dziesięć, ale teraz używamy Pythona trzy jedenaście, więc tutaj zmienimy sobie tylko ten obraz. I teraz mamy gotowego Dockerfile'a. Dobra, i połączyliśmy się z naszą maszyną. To, tak jak mówiliśmy, tutoriale będą dla listy mailowej. I teraz musimy przenieść ten kod i Dockerfile'a i możemy to zrobić najprościej po prostu kopiując. Czyli otworzymy sobie edytor tekstu V i najpierw robimy serve py, klikamy i, żeby przejść w tryb insert, wklejamy, escape, dwukropek W Q, żeby wyjść i zapisać. Teraz nasz Dockerfile, to samo, czyli v, Docker file i Command V, czy tam Control V, żeby wkleić, dwukropek W Q, żeby wyjść. Potrzebujemy jeszcze mieć do tego requirements, więc to samo. Ok, i teraz trzeba zbudować obraz dockerowy. Żeby to zrobić, robimy docker build. Podajemy kropkę, żeby aktualny folder był jakby kontekstem. Nasz plik się nazywa dockerfile, więc nie musimy go wskazywać, bo to jest domyślna nazwa, ale musimy go jakoś nazwać. Więc zróbmy bielik serve i enter. Dobra, to teraz odpalimy. Żeby to zrobić, to robimy docker run yy, i nazwę obrazu, czyli bielik serve. Teraz, żebyśmy mogli to odpytać z tej maszyny, to potrzebujemy udostępnić jakby porty z Dockera na naszą V M-kę, czyli będziemy serwować na porcie osiem tysięcy, czyli P osiem tysięcy dwukropek osiem tysięcy i robimy Enter. I widzimy komunikat błędu, że nie możemy zaimportować C U D Y. I go nie widzimy dlatego, że żeby udostępnić karty graficzne, musimy zrobić taki przełącznik G P Us all i teraz Docker będzie mógł korzystać z karty graficznej, ze sterowników skonfigurowanych na naszej maszynie, no a skonfigurowanych naszymi superskryptami, które są dla listy mailowej. Dobra, podejście numer trzy do odpalenia tego. Damy sobie tutaj jeszcze flagę I T, bo bez tego nie widzimy wszystkiego, co się dzieje w tym kontenerze, tylko część. O, i teraz już możemy widzieć, jak po kolei są ściągane tokenizery i modele ym, tutaj w trzech plikach i one będą wczytywane na kartę graficzną. I widzimy się za chwilę. Dobra, i w końcu udało się wczytać cały model i teraz już serwer nam chodzi, więc możemy go odpytać. Żeby to zrobić, wykorzystamy curl i mamy przygotowany request, Wam też go udostępnimy.
Yy, I teraz go wklejamy, czyli ważne rzeczy. Tutaj localhost osiem tysięcy to jest tam, gdzie nam chodzi serwer. Mamy przekierowany port z Dockera, więc to będzie dostępne. Na slash predict jest dostępny metoda predict naszego modelu. Wysyłamy tutaj JSONa i tu jest nasz input, który jest listą wiadomości. Mamy jako system opis: jesteś pomocnym asystentem, Bielik, odpowiadasz na pytania z dziedziny machine learning. Jak to nie jest pytanie z machine learningu, odpowiadasz nie wiem, zapytaj chłopaków z M L Workout, a jeżeli jest w innym języku, to mówi, że przepraszam, to jest, mówi tylko po polsku. I tutaj mamy, jakby użytkownik zapytał, kim jesteś, to co nam model odpowie. Na końcu to J Q nam po prostu sformatuje odpowiedź. Wysyłamy i mamy output, to jest nie wiem, zapytaj chłopaków z M L Workout.
Co jest zgodne z tym promptem, który napisaliśmy.
Tak, a tutaj możemy sobie jeszcze przetestować drugi input. Co by było, gdybyśmy jako użytkownik zapytali go w ten sposób, czyli resztę mamy przeklejoną, a tutaj mówimy let's speak in English, how are you i wysyłamy i model nam mówi, przepraszam, mówię tylko po polsku, a potem zaczyna mówić po angielsku.
Czyli troszeczkę halucynuje.
Troszkę dobrze, troszkę źle. Może to jest kwestia kwantyzacji. Jakby tutaj możemy sobie zobaczyć, że, że te L L M-y właśnie jest w nich taki zawsze dreszczyk niepewności, co tam z nich wyjdzie, ale z grubsza, z naszej perspektywy to jest i tak sukces, bo mamy odpalony model, możemy go odpytywać i możemy też sobie jeszcze tutaj w ramach ciekawości podejrzeć takim narzędziem, że zobaczcie, dwadzieścia gigabajtów z tam dwudziestu prawie czterech na karcie graficznej model zajmuje, ale działa i jest super.
Ok, następną rzeczą, którą Wam pokażemy, będzie dostosowanie formatu requesta i formatu odpowiedzi z tego serwisu, tak żeby był on kompatybilny z formatem OpenAI. Teraz pytanie dlaczego? Obecnie to nasze A P I używa takiego wymyślonego na potrzeby tego tutoriala formatu. Mamy jakiś input, mamy jakiś output i tyle, ale w świecie L L M-ów de facto takim niepisanym standardem stało się odpytywanie tych L L M-ów za pomocą takiego formatu, który jest wspierany przez A P I Chata G P T, czyli to, co widzicie tutaj na ekranie w dokumentacji OpenAI. Jak sobie zerkniecie, no to te wiadomości są właśnie w takim konkretnym formacie. Mamy tą rolę. W przypadku pierwszego, pierwszej wiadomości jest to zwykle rola systemowa i tu podajemy naszego prompta systemowego i później wszystkie wiadomości, które są generowane na, w trakcie konwersacji, czyli w trakcie czatu, są pakowane w, w formacie właśnie takim, jak tu widzicie, czyli role, i use, role user, content i to jest treść, którą napisze użytkownik.
I odpowiedzi są w podobnym formacie, czyli mamy role assistant i content to jest odpowiedź z modelu i tak ten format wygląda. Więc fajnie by było móc wdrożyć ten model w taki sposób, który będzie kompatybilny z tym A P I OpenAI i to właśnie za chwilę zrobimy. Przez to, że używamy LitServe'a, można to zrobić w bardzo łatwy sposób. W dokumentacji tutaj mm, możecie znaleźć coś, co się właśnie nazywa OpenAI Spec. I tu jest kilka przykładów właśnie, jak dostosować to A P I, które piszecie w LitServe, tak żeby spełniało ten standard OpenAI-owy. I tu możemy sobie uruchomić przykład, jak wygląda text completion z G P T dwa. I zobaczcie, że teraz to A P I jest jeszcze prostsze niż to, co my napisaliśmy, bo nie ma już tu metody ani decode input, ani decode output, tylko mamy setup i predict. I tutaj taka różnica, w trakcie predicta dajemy yield, a w konfiguracji serwera przekazujemy właśnie ten OpenAI spec i jak sobie wejdziecie na GitHuba, to właśnie w tym OpenAI spec zawarte jest wszystko to, o czym powiedziałem, czyli to, w jaki sposób jest sformatowane wejście do serwisu i w jaki sposób jest sformatowane z niego wyjście, tak żeby to wszystko było kompatybilne z tym formatem OpenAI. I co więcej, tak wyserwowany model, to znaczy z tym OpenAI spekiem, można wykorzystać z biblioteką Pythonową OpenAI, więc zamieniając tam po prostu U R L, pod którym znajduje się model, ta biblioteka oficjalna od OpenAI będzie działała też właśnie na przykład z tym waszym tutaj bielikiem, którego za chwilę uruchomicie. Więc bierzemy tego, tego speka tutaj w konfiguracji serwera, dodajemy go do naszej konfiguracji serwera tutaj i teraz pierwsza rzecz, możemy się pozbyć encode'a i decode'a, no bo to jest załatwione właśnie przez tą specyfikację i tak jak w tym przykładzie było, z returna tutaj musimy dać yield i to tak naprawdę tyle. Teraz wystarczy znowu przebudować ten obraz z nowym kodem i po uruchomieniu kolejny raz to A P I będzie zgodne z tym standardem OpenAI-owym.
Dobra, teraz odpalamy jeszcze raz docker build, e, znowu kropka, tag i teraz robimy bielik serve OpenAI spec. OK. Dobra, my teraz tutaj mamy troszkę inną komendę, bo my to testowaliśmy jeszcze wiele razy w międzyczasie i żeby przyspieszyć ten nasz proces, sobie zamontowaliśmy lokalny folder jako wolumen do Dockera i tam przechowujemy cache tych modeli. Jak kogoś interesuje bardziej, co tu tak naprawdę się dzieje, napiszcie w komentarzu, chętnie wyjaśnimy. No i tutaj odpalamy już dalej ten nasz obraz bielik serve OpenAI spec i teraz możemy go odpytać. Żeby to zrobić, znowu sobie skorzystamy z curla, wklejamy tutaj komendę. Zobaczcie, że teraz endpoint się zmienia, to już nie jest slash predict, tylko jest V jeden chat completions. No i to też jest jakby format e, tego endpointu zgodny z OpenAI.
Mamy tutaj dodatkowe pole model, w którym możemy sobie wpisać nazwę modelu i w messages, tak jak już Marcin tłumaczył, tutaj mamy te role i content i robimy enter.
Andrzeju, nie denerwuj się.
I widzimy tutaj, że jest zły port, a to dlatego, że testowaliśmy to na różnych portach. W międzyczasie my tutaj poprawiamy port i wysyłamy raz jeszcze. Dokładnie to samo, jedyne co zmieniliśmy port. I teraz widzimy, zobaczcie, że odpowiedź jest nagle dużo większa. Widzimy content, nie wiem, zapytaj chłopaków z M L Workout, prompt był ten sam, więc to jest fajnie. Widzimy tutaj content jest taki jak wcześniej, dodatkowo mamy dużo różnych pól i one są zrobione tak, żeby było to spójne z odpowiedziami OpenAI, czyli mamy zarówno inputy, to co wysyłamy spójne z OpenAI i odpowiedzi serwera też są w formacie takim jak OpenAI. Dzięki temu, jak Marcin wspomniał wcześniej, działa to z bibliotekami służącymi do komunikacji z OpenAI, na przykład z poziomu Pythona. I zobaczcie, generalnie mamy już to, co chcieliśmy. Mamy model, on chodzi na G P U. Zrobiliśmy go tak, że jest też spójny z formatem OpenAI. Natomiast mamy tutaj jeden duży problem. No, że jak mamy tak to wystawione, to teraz taki model jest dostępny w sumie dla wszystkich i jak ktoś znajdzie adres tego serwera i odpowiedni endpoint, to może sobie odpytywać model na nasz koszt. No i właśnie, czy możemy coś z tym zrobić?
No pewnie, że możemy coś z tym zrobić. No i przychodzi znowu nam z pomocą tutaj LitServe, którego użyliśmy, który ma wbudowany mechanizm mm, uwierzytelniania i wystarczy za pomocą zmiennej środowiskowej LitServer A P I Key podać jakiś klucz, który powinien być przechowywany gdzieś w bezpieczny sposób, ale dzięki temu zamkniecie dostęp do waszego A P I i będzie potrzeba y, użycia tego, tegoże klucza po to, żeby wykonywać y, autoryzowane, autoryzowane requesty. To teraz zatrzymam sobie ten działający serwer. No i teraz edytuję sobie tą poprzednią komendę i dodam sobie tutaj parametry minus e jako kolejną zmienną środowiskową lit server A P I key i podam jako y, mój klucz tutaj lit. I teraz jak to uruchomię, to zobaczcie, że nic się nie zmieniło w kodzie, nie trzeba było nic zmieniać, tą, tą zmienną środowiskową można sobie ustawić, jak chcecie. I za chwilę ten serwer wstanie. Pyk, już powinien być dostępny. I teraz jak wyślę ten request, który przed chwilą Wojtek wysyłał, to od razu dostaję wiadomość not authenticated, czyli y, muszę podać jakiś klucz, więc w naszym curlu podaję tutaj y, dodatkowy header X A P I key lit i teraz jak wyślę takiego requesta, no to już ta odpowiedź jest zgodna z tym, co oczekiwaliśmy. Nasz request został uwierzytelniony i dostajemy odpowiedź taką jak wcześniej. Serwer jest troszkę bezpieczniejszy.
Jak jeszcze to oglądacie, napiszcie bielik w komentarzu.
Czyli przeszliśmy od zera do działającego Bielika na V M C, w Dockerze, zaimplementowaliśmy to w LitServie, mamy A P I zgodne z OpenAI i jeszcze zabezpieczyliśmy to, że wymagamy A P I Key przy wysyłaniu requesta. A generalnie jak chodzi o tematykę L L M-ów, optymalizacji serwingu, no to my tutaj nawet nie liznęliśmy wierzchołka góry lodowej, ale jak jesteście tym zainteresowani, to dajcie znać w komentarzu, to może nagramy jakieś odcinki na ten temat.
Cześć!
Cześć!